Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze wyciszające rozmyślanie będzie idealne na święta Bożego Narodzenia, ale możecie go wysłuchać w każdym czasie. Najważniejsze, by słuchać nagrania w cichym, spokojnym miejscu, przed lub po modlitwie. Na początek delikatnie zamknij oczy. Jeśli masz ochotę, możesz wziąć kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. Teraz przenieśmy się myślami do starożytnego Betlejem. Zobacz ciemnogranatowe, rozgwieżdżone niebo i poczuj chłód nocnego powietrza. Wsłuchajmy się w słowa Pisma Świętego. Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. To noc, w której narodził się Twój Zbawiciel. To noc pełna radości. Wyobraź sobie, że widzisz tę samą gwiazdę, którą zobaczyli trzej królowie. Podążaj za tą gwiazdą i w trakcie wędrówki pomyśl, czy na co dzień też szukasz Pana Jezusa? Czy codzienne sprawy i stres nie przysłaniają ci Jego? Ile razy szukałeś Go dzisiaj? Wysłuchajmy kolejnego fragmentu Pisma Świętego. Nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Wyobraź sobie, że znajdujesz się w miejscu narodzenia Pana Jezusa. Zobacz maleńkie dzieciątko, jego matkę Maryję i świętego Józefa. Zauważ wszystkich, którzy przyszli, by oddać mu hołd. Wyobraź sobie tę scenę i całym sercem poczuj jej piękno. Poczuj, że nie musisz się już niczego bać. Przecież On urodził się tu również dla ciebie. Przyniósł ci nadzieję, radość i miłość. Wszystko, co jest ci potrzebne do zbawienia, do prawdziwego szczęścia. Oddaj hołd maleńkiemu Jezusowi i pomyśl, co ty możesz Mu dziś ofiarować. Możesz pomyśleć o wszystkich dobrych i pięknych chwilach, które przeżyłeś, albo o wszystkich dobrych uczynkach, które spełniłeś. Pomyśl o całym dobru, które możesz z siebie dać temu maleńkiemu dzieciątku. Patrząc na małego Jezusa, uświadom sobie, że On mieszka również w twoim sercu. Czy przez ostatni rok dbałeś o Niego i pozwoliłeś Mu urosnąć? Dbałeś o to, by wzrastać w wierze, by zbliżać się do Boga? Czy może zupełnie o Nim zapominałeś? Przeproś Pana Boga za te wszystkie chwile, kiedy nie poświęcałeś Mu uwagi i pomyśl, jak możesz to zmienić.
Masz w sobie siłę do tego, by kolejne miesiące były lepsze niż poprzednie. Masz siłę do tego, by się zmienić. Ta siła pochodzi od Pana Boga. To On obdarzył Cię łaską wiary i wszystkim, co potrzebne do tego, by żyć. Zaufaj Dzieciątku Jezus i temu, co przyniosło na świat. Podziękuj Mu za wszystko. Możesz delikatnie otworzyć oczy lub trwać dalej w osobistej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozmyślanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.